Szanowni Państwo, w dniach 20-23 maj 2024 na terenie Uniwersytetu Śląskiego, a konkretnie Instytutu Biologii, Biotechnologii i Ochrony Środowiska, odbywać się będzie 35., a więc jubileuszowa konferencja embriologiczna Rośliny, Zwierzęta, Człowiek. Konferencja ta będzie forum, podczas którego wysłuchać będzie można wykładów przedstawianych przez licznych embriologów, biologów rozwoju polskiej nauki, niejednokrotnie również światowej sławy naukowców. Pierwszy dzień konferencji będzie miał charakter open ze względu na to, że konferencja embriologiczna została wpisana jako wydarzenie programu Katowice Europejskim Miastem Nauki 2024. I w związku z tym 20 maja od godziny 16 w budynku Rektoratu Uniwersytetu Śląskiego odbywać się będzie pierwszy dzień konferencji, podczas którego zaprezentowane będą wykłady inauguracyjne, na które bardzo serdecznie mieszkańców Katowic i całego regionu zapraszamy.
W trakcie konferencji zorganizowaliśmy różne eventy towarzyszące. Jednym z nich są warsztaty embriologiczne skierowane dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych oraz dla nauczycieli biologii. W trakcie tych warsztatów uczniowie będą mogli się zapoznać z podstawami embriologii zwierząt, jak również z zachowaniami godowymi zwierząt. Z kolei dla nauczycieli przygotowaliśmy warsztaty z zakresu najnowszych osiągnięć z dziedzin takich jak embriologia człowieka, biologia rozwoju zwierząt, czy z zakresu podstaw obrazowania komórek zwierzęcych z wykorzystania transmisyjnej mikroskopii elektronowej. Warsztaty organizowane dla uczniów i nauczycieli realizujemy w ramach Europejskiego Miasta Nauki Katowice 2024.